Siemanko. Dzisiaj typowy odcineczek z Antkowic. To jest odcinek zrobiony z nudów. Będziemy... Ja tutaj właśnie robię płotki, gdzie jest granica Antkowic. No i chcę zrobić nowy budynek. Zrobimy może zamek, ale nie teraz. Weźmy sobie jak, jakieś budowle. Pierwsze co zbudujemy, może z takiego drewna. Chyba nie ma jeszcze żadnej budowli z drewna brzozowego, dlatego idealne. Las. Dobra. Yy, nie macie pojęcia, co ja teraz robię. O, coś w tym stylu. Może zrobimy takie trochę szersze to. Albo najpierw się prześpimy. Najpierw się prześpimy. Poczekaj. Nawet nie musieliście czekać zbyt długo. Strzałę nie. Albo dobra, kość weźmiemy. Nie wiecie, co ja zrobię. Zaraz, poczekajcie. Nawet nie musieliście czekać. Poczekajcie sekundę. Mówiłem, że za sekundę. I za chwilę, co to będzie? Za chwilę gotowe. Poczekajcie, jeszcze troszkę. To będzie, co to będzie? Hmm. Musimy zniszczyć. To jest przystanek autobusowy.
No nie wierzę. No nie, nie przystanek autobus. Autobusowy. O. Autobusowy, autobusowy. Jeszcze raz. Autobusowy. Przystanek autobusowy. O, super. Czy ja napisałem? Nie, przystanek, dobra. No i tutaj zaraz przyjedzie jakiś samochód, na przykład świnka moja, Pepa. A, i naprzeciwko jest taki piękny domek. To jest domek Hubert. Nie, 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 nie. Głowa wystaje. Nie no, przez jedne drzwi to się nie przejdzie. O, świnka Max i to jest dom Maxa. Nic w niej nie ma, tylko łóżko i świnkę. Nara, świnko. No i y, chcę zbudować zamek. Wybieramy tereny. Je, na zamek może gdzieś tutaj, bo tu taki płaski teren. O, liany nowe. Yy, możemy się wspiąć na lianach. Ej, to może mogą być takie... No dobra. Tutaj zbudujemy nasz zamek. Widzimy się za sekundę. Dobrze, widzowie, to jest nasz zameczek. Będzie krótszy odcinek. To będzie miało dwie części, no bo... Y, to będzie miało dwie części, bo mama mnie prosi o śniadanie. To, to jeszcze się dzisiaj widzimy. Dzisiaj będą dwa filmiki. I będzie premiera dziewiąta, jak znalazłem diamenty. Trzy miesiące sprzed trzech miesięcy, więc pa. Dzień dobry, to ja, Antek, na Antkowicach. No i druga część typowego odcineczka z Antkowic. I patrzcie, co robiłem. Robiłem tutaj takie kwiaty, zrobiłem tu kwiaty, jak widzicie ten wiedźma. Pierwszy raz widzę wiedźmę na Antkowicach. O, słyszycie? Ha, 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 zaśmiała się. O ty. Tutaj y, też posadziłem trochę kwiatków. Mm. No i co? To się stało? A, przystanek autobusowy, y, domek. Y, to jest dom Maxa. A w nim, o, świnka Max. Za obrazem nic nie ma. Y, on ma tylko taki dom. Tu jest y, taki widoczek mam. I tu jest taki trapdoor. Trapdoor. Do tego trapdora się schodzi. W ogóle tam jest... Dobra, nieważne.
Chodźmy może najpierw tu. Bo tu. Czy ja w ogóle włączyłem nagrywanie? Tak. Dobra, to się nagrywa. Tu jest zameczek. I ja jestem dumny z tego zameczka. Pierwsze miejsce, które zwiedzi, to jest takie miejsce. Można zwiedzić tu taką ładną. W ogóle nie widać, w dzień jest lepiej. A, w nocy akurat. Dobra, akurat muszę wam to pokazać. Dobra, więc schodzimy tutaj. Tu jest drabinka. Tutaj się przespałem, jak, jak burza była. Tu są drabiny. Kolejne. A, i tu jest y, taka wieżyczka. I, moż, I jest tu taki widok. Tam widać te kwiaty. Tam było widać. A, to jest przejście do kolejnej wieżyczki. Zrobiłem tam nowy wodospad, jak tam widzicie. Nowy dom w sumie, bo nie nagrywałam tego domu. Tam muszę coś dobudować w okolicach mojego domu. Tam. A, właśnie. A, jeszcze pokażę wam co... A, i tutaj się schodzi. A tu... A, zameczek z góry wygląda w ten sposób. A zameczek z zewnątrz wygląda w ten sposób. Tego nie wiem, podoba wam się? Jeszcze, co, co nowego na dziś? A, pewnie zauważyliście, przy tej wiedźmie jest łódka. Ja nie mogę. Wypadł stąd. Wypadł. Dobra, ja powiem wam, że ja nie umiem sterować, niech ona se tam siedzi. Ale wy nie wiecie, co jest po drugiej stronie tej basenu. Przed chwilą wybudowałem. Kurczę. A, tu za górą. Właśnie Antkowice są piękne. Piękne. Tu jest y, drewno. W ogóle skąd to drewno się tu wzięło? To jest dom. Mały dom. W domu łóżko. I tu jest widok na mój wodospad. To jest wodospad. W sumie to dużo rzeczy się zmieniło. Zameczek i... I wiecie, co ja chcę wybudować? Domki villagerów. Bo czemu nie? Bo czemu by nie?
Dobra, poczekajcie. Widzowie. Nie mogę. Błagam, jaki Coin Master? Nie chcę. Poczekajcie. Hmm. Wreszcie. Robię z liści. Ym, no dach z liści. Uwaga, za chwilę widzowie. Taram, zaraz będzie. Uwaga. Tadam! I jeszcze. O, tadam! No i widzicie. Tadam! No i już. Taki domek mamy. Mm. O. Widzicie? Fajny domek. Co ja robię? I uwaga, to będzie taki domek. Za chwilę ukończony. Tylko dajcie chwilę. Cudna chwila. Nie jest ona długa. O, chwilka właśnie minęła. Czekajcie. Tak osmotycznie, żeby było. I tadam. Łóżeczko. Jeszcze weźmiemy sobie. Ojeju. Jajko. Jakie tu jajko? Gdzie jest? Dajcie chwilę. Chwilę. No niestety. A, źle drzwi są postawione. A, dobra, musi być tak.
Niestety nie ma villagera tutaj. No. No i domek wygląda tak. No i do widzenia, widzowie. Pa.